Dzień dobry, witam wszystkich Państwa. Na początku chciałabym zaznaczyć, że Dzień Motoryzacji dzisiaj organizowany jest czwartym z kolei organizowanym w naszym zespole szkół dniem. Można powiedzieć, wpisuje się już na stałe w kalendarz naszych imprez i swoim zasięgiem obejmuje coraz więcej. Zaznaczę, że witam więc pana prezydenta miasta Zamość, pana Marcina Zamojskiego.
Prezentujemy w sali gimnastycznej, a osoby chętne proszę również o korzystanie z tego sprzętu, który dzisiaj wystawiony jest do celu konkursowych. Zapraszamy jeszcze raz gorąco, serdecznie wszystkich uczestników konkursu, tutaj do pana Marka i pana Leszka, którzy są przy scenie, bo jeszcze nie wszyscy uczniowie dotarli. Ja wyczytam te osoby, może tutaj są gdzieś, może jestem lepiej słyszalny. Książek Mateusz, Kwapisz Mateusz, Rybak
O, Ninka, co ty tam masz? Pokaż.
Bartłomiej Adamczuk, Sebastian Wójtowicz, Tomasz Sal, Mateusz Gala, Jakub Nowosa. I zapraszamy jeszcze chętnych, bo fajniej by było, jakby było więcej osób do tego konkursu. To jest konkurs wiedzy motoryzacyjnej. Proszę się niczego nie bać, śmiało przychodzić tutaj i ten konkurs będzie przeprowadzony. Przypomnę, że są bardzo atrakcyjne nagrody, naprawdę wysokiej wartości.
No, zawód dla ciebie mamy.
Pan Radziński udał się teraz y, pod y, miejsce, y, gdzie jest y, ustawiona y, opona ciągnika i czeka na chętnych. Zapraszam również do konkursu kartonomicznego.
Jest to pojazd trzyosobowy, natomiast z tyłu po prostu przewozimy osoby na izbę wytrzeźwień.
Także proszę Państwa, jeżeli taka osoba by się znalazła, to będzie miała transport na Izbę Wytrzeźwień. Oczywiście tutaj nie ma takich osób na pewno, ale wszyscy, którzy chcą zobaczyć ten pojazd, proszę podejść do Straży Miejskiej i zobaczymy wyposażenie. Czy można by było włączyć światła, te sygnały, zobaczyć, jak to wygląda? Te światła sygnałowe, świetlne i dźwiękowe Straży Miejskiej. Jak coś takiego usłyszymy, to wiadomo, co to jest. Tutaj do tej pani, która taki fajny samochód przedstawiła.
Proszę.
Stanowisko numer dwa.
Zaproszenie od nas przyjął pan Ryszard Kusiak, prezes Fundacji Dzieci i Ojców imienia Świętego Jana Boska. Pan to ma bardzo ciekawe informacje dla kierowców.
Jest tam jakby zespołu nie było. Kolega przy stołem, obrońca K. Jest również na wyposażeniu tego.
Przepraszam, nie mogę rozczytać. Kamil Pańczyk, Godzisz Arkadiusz.
Jeszcze zapytam, czy ten karabin jest to tylko taka atrapa, czy prawdziwy? To jest prawdziwa działająca broń, proszę Państwa, ale nie jest nabity dzisiaj, także zainteresowani mogą przychodzić tutaj i oglądać stoisko. Dziękujemy yy, tutaj wystawcy, że zgodził się przyjechać na tą imprezę. Zawsze szkoła jest otwarta dla Państwa również, także dziękujemy za dziś.
Pytań. Po pierwszej serii uczeń, który nie odpowiedział na pytanie prawidłowo, opuszcza nasze szeregi. Także po każdej serii, po każdej serii zostaje uczniów coraz mniej, ale każdy dostanie oczywiście nagrodę pocieszenia, aż dobrniemy do pierwszej finałowej trójki i walczymy wtedy o pierwszą trzy główne nagrody. Jesteśmy przy pytaniu. Przykład pytania. Co wyraża liczba oktanowa paliwa? Co odzwierciedla?
W finale pojedzie Adrian Marczewski. On uzyskał najlepszy czas, jak na razie przy każdym przejeździe. Czas najdłuższy. W finale również zobaczymy.
Dni Motoryzacji dwa tysiące trzynaście Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa imienia Tadeusza Kościuszki w Zamościu dla Wojciecha Wołka za zajęcie pierwszego miejsca w konkursie wiedzy motoryzacyjnej.
Brawo, pierwsze miejsce w tym konkursie. Duże brawa. Trudny
Dla Kamila Madeja za zajęcie drugiego miejsca w konkursie wiedzy motoryzacyjnej.
Gratulujemy za zajęcie drugie miejsce w tym konkursie. Również jest fajna nagroda. Trudny był konkurs? Również nie był trudny, mówi. Także niech żałują wszyscy, którzy nie brali udziału w tym konkursie. Był konkurs łatwy. I trzecie miejsce.
Dla Mateusza Książek za zajęcie trzeciego miejsca w konkursie wiedzy motoryzacyjnej.
Gratulacje. No i ciebie zapytam o to samo. Miałeś problemy jakieś?
Nie no, małe, ale...
Małe potknięcia, bo to trzecie miejsce. Także dziękujemy wszystkim. Brawo.
Jest również tylko jedna oficjalna nagroda. Oczywiście podziękowania należą się wszystkim. Ja y, podam Państwu wyniki w ocenie kapituły, począwszy od pierwszego przez drugie i trzecie miejsce. Natomiast chciałabym na początku zaznaczyć, że w tym roku skład kapituły y, był następujący. Pan Jerzy Michalski, pan Kazimierz Stocki, pan Zbigniew Zienkiewicz, pan Jan Świć, pan Przemysław Panas i pan Paweł Kalinowski. Ta sześcioosobowa kapituła oceniała atrakcyjność, wartość merytoryczną, nowatorstwo techniczne oraz estetykę każdego ze stanowisk. Ja pozwolę sobie Państwu przedstawić, kto w ocenie kapituły zajął miejsce trzecie. Trzecie miejsce to były ex aequo stanowiska Hrubieszowskiego Pułku Rozpoznawczego. Już w tej chwili nieobecni, ale podziękujmy brawami za to wystawione sto- stoisko oraz Progres Chem, którego prezesem jest pan Jan Świć. Stoisko, które można jeszcze do chwili obecnej oglądać, to jest ten ciągnik rolniczy z tyłu z pługiem, więc tu również gratulujemy. Trzecie miejsce ta firma właśnie. Miejsce drugie z, punktom, z sześćdziesięcioma czterema punktami Renault. Także gratulujemy, dziękujemy. A pozwolę sobie Państwu przedstawić, że pierwsze miejsce zajęła, zajęła firma Panas Transport. Oczywiście wszyscy wiemy, które to stoisko, ze śmigłowcem, z tą wielką, wielką, imponującą ciężarówką. Gratuluję i oczywiście gokardem, który też jest dla młodzieży atrakcyjny. Gratulujemy, zapraszam tu pana prezesa o odebranie pamiątkowej tabliczki.
Serdecznie gratulujemy, panie prezesie, i życzymy sukcesów i w pracy, i w życiu osobistym. Wszystkiego dobrego. Gratulacje. Jeszcze raz gorące brawa.